Cześć, jestem Krzysiek, witam Was na kanale Baza Rowerowa. Dzisiaj pokażę Wam, jak najłatwiej wyregulować przerzutki w rowerze. Będziemy potrzebować imbusy i śrubokręt. Najlepiej zacząć od tylnej przerzutki, od odkręcenia śruby trzymającej linkę przerzutki, tak aby przerzutka mogła się swobodnie poruszać. Następnie przechodzimy do śruby H, czyli high. Odpowiada ona za miejsce przerzutki od strony małej zębatki. Dokręcając tą śrubę przesuwamy przerzutkę w stronę koła, a luzując przesuwamy ją w stronę ramy. Następnie sprawdzamy, czy aby na pewno wszystkie baryłki są wkręcone. Baryłki to są śruby z plastikowym elementem, które znajdują się przy przerzutce i przy manetkach. Następnie możemy przykręcić z powrotem linkę przerzutki. Kiedy wózek przerzutki znajduje się w równej linii z małą zębatką, możemy przejść do następnego kroku. Wrzucamy na najniższy bieg, czyli na największą zębatkę. Sprawdzamy, w jakiej pozycji jest wózek przerzutki. Dociskamy manetkę tak, aby zobaczyć, jak bardzo wychyli nam się w stronę koła. Kolejną śrubą L, low dla niskiego biegu, dokręcamy ją tak, aby zablokować ten ruch i wyrównać wózek przerzutki z dużą zębatką. Następnym krokiem będzie ustawienie pojemności, czyli odległości wózka przerzutki od dużej zębatki. Służy do tego ta śruba, o której nie wie połowa mechaników rowerowych. Odkręcając, przerzutka zaczyna zbliżać się nam do zębatki. Odległość, która powinna być między tymi elementami, to około pięć milimetrów. Po zakończeniu regulacji tylnej przerzutki przechodzimy do przedniej. Zasada regulacji przedniej przerzutki jest podobna. Zaczynamy od poluzowania obejmy, tak aby przerzutka swobodnie nam się przemieszczała. Ustawiamy ją tak, aby ramię przerzutki było oddalone od zębatki mniej więcej na dwa milimetry. Odkręcamy śrubkę trzymającą linkę przerzutki i następnie przechodzimy do regulacji zakresów. Dla małej zębatki będzie to zakres L. Regulujemy go tak, aby przerzutka znalazła się bardzo blisko łańcucha, ale nie ocierała. Jeśli nie jesteśmy pewni, czy przerzutka nam ociera, dokręcamy ją mocniej, wtedy mamy pewność. Jeśli ociera, luzujemy tak, żeby ta odległość wynosiła przynajmniej te dwa milimetry. Następnie zakładamy z powrotem linkę I wrzucamy na większy blat. Do regulacji zakresu zrzucamy biegi z tyłu na najmniejszą zębatkę oraz wciskamy manetkę lewą od przedniej przerzutki, tak aby zobaczyć, jak daleko wychyli się nam przerzutka. Jeśli wychyla się poza, poza zakres, poza łańcuch, dokręcamy śrubę H. Upewniamy się cały czas, czy to już wystarczy, czy nam nie ociera. Jeśli ociera, luzujemy. Jeśli nie ociera, to znaczy, że jest już ok. I tak w prosty sposób reguluje się przerzutki bez zbędnego kombinowania. Jeśli chcesz więcej takich porad, kliknij suba, wciśnij dzwoneczek i zaobserwuj nas na mediach społecznościowych.